No na pewno mecz atrakcyjny dla kibiców, wynik 5-5, chociaż my z tego wyniku nie jesteśmy zadowoleni. Prowadziliśmy praktycznie przez cały mecz i przegrywamy to spotkanie na własne życzenie. Z drugiej strony no też trzeba cieszyć się, że wywozimy jakiś punkt. No, w sytuacji kadrowej jesteśmy dramatycznej. Przyjechaliśmy praktycznie 12 ludźmi, dwie osoby dojechały w ostatniej chwili na mecz. Także no, na pewno jeżeli chodzi o utrzymanie, to punkt nam nie za wiele daje, a mówię, no nic nam nie pozostaje innego, walczyć dalej i tyle. I oby się sytuacja kadrowa poprawiła.
No, spotkanie dla nas układało się od początku źle, bo za kartki w ostatnim meczu, a dzisiaj odbywając karę, Sebastian Suszko i Kamil Chmielowski musieli odsiedzieć swoje kary. Do tego kontuzję Roberta Kozubala przed samym meczem Łukasza Śliwińskiego. No do 30 minuty <laughs> chyba musieliśmy zrobić 3 czy 4 zmiany. Tak naprawdę to został już bramkarz tylko na ławce. No i przeciwnicy zaczęli to skrzętnie wykorzystywać w pierwszej połowie i schodzili z dwubramkowym prowadzeniem. W drugiej połowie no, poziom dramaturgii i emocji sięgał zenitu. No, przegrywaliśmy 4-1, a mecz zakończył się wynikiem 5-5. Dla kibiców na pewno super, nawet tutaj docenili zespół, który schodził, docenili brawami. I ja też chciałem docenić swój zespół. No, zrobili kapitalną robotę z tego stanu 4-1 wyjść i zremisować mecz, to jest duża sprawa. No i z tego powodu jestem z nich zadowolony i dumny. I tak można pewnie podsumować samo spotkanie. Mam natomiast trochę pretensji, tak to trzeba chyba nazwać, pretensji do sędziów, bo byli chyba, nie chyba, tylko byli najsłabszym ogniwem tego spotkania. Co krok popełniając błędy takie niezrozumiałe, myślę, i też kartkując obydwa zespoły w niepotrzebny sposób, co się pewnie też odbije na kolejnych spotkaniach. No ale pewnych rzeczy nie przeskoczymy i są od nas niezależne. Ja chciałem pogratulować jeszcze raz swoim chłopakom, bo to była duża rzecz, podnieść głowy i wrócić do meczu i zdobyć w tym spotkaniu punkt.